Cześć, witam was w kolejnym Jak i Gdzie. Pytań o konkretne Warframe'y coraz więcej, a tak naprawdę nie jesteśmy nawet jeszcze w połowie tego, co nam zostało. Także lecimy z kolejnym pancerzem na liście. Tym razem przyszedł czas na Inarosa. Niezmiennie i logicznie zaczynamy od jego umiejętności pasywnej. W momencie, kiedy nasze życie spadnie do zera, zamiast wykrwawiać się, Inaros okrywany jest ochronnym sarkofagiem. Od tego momentu mamy krótką chwilę, aby pobrać energię życiową z nieprzyjaciół oraz sojuszników. Kiedy to się uda, wracamy do walki. Pierwsza umiejętność aktywna to susza. Uderzamy nieprzyjaciół piaskiem, jednocześnie oślepiamy ich i wysysamy im życia. Augment dla tej umiejętności to klątwa suszy. Zabicie oślepionego przeciwnika ciosem kończącym ma siedemdziesiąt pięć procent szansy na przyzwanie zmory, która będzie walczyć po naszej stronie. Druga umiejętność aktywna to pochłonięcie. Przytrzymanie przycisku odpowiedzialnego za tę umiejętność sprawi, że pochwycimy przeciwnika, przyciągając go do siebie. Następnie stajemy się niewrażliwi na obrażenia i wysysamy energię życiową z tego przeciwnika. Ostatecznie, kiedy ten wróg zginie umiejętnością pochłonięcie, przyzwana zostanie zmora, która będzie walczyć po naszej stronie.
Ty, fajny jest ten pipek, ty, mogła się go dotknąć. O ty kurwa pojebie! Ty kurwa, o!
Dalej, czyli trzecia umiejętność aktywna to burza piaskowa. Zamieniamy się w wir piaskowy, który zadaje obrażenia wszystkim wrogom w zasięgu. Poza tym łapiemy ich w ten wir, przez co są niezdolni do jakiegokolwiek ataku. Burza żywiołów to augment dla tej umiejętności. Od teraz burza piaskowa ma pięćdziesiąt procent szansy na nałożenie zmiany statusowej, bazujące na obrażeniach i modach naszej broni białej. Ostatni skill, czyli Ultimate Inarosa, to chmara skarabeuszy. Przytrzymanie tej umiejętności sprawi, że poświęcamy nasze życia, aby stworzyć dodatkowy pancerz. Następnie możemy nacisnąć tę umiejętność, aby wypuścić chmarę skarabeuszy. Będzie ona zadawać obrażenia wrogom i leczyć nas oraz naszych sojuszników. Augment dla Ultimate'a to Rój Negacji. Od teraz pancerz będzie chronił nas przed efektami statusowymi. Poza tym stracimy trzy procent dodatkowego pancerza w momencie, kiedy zostanie zablokowany efekt statusowy. I to tyle, jeśli chodzi o umiejętności tego frame'a. Zwróćcie jeszcze tylko uwagę przy modowaniu go, że Inaros nie posiada tarcz. Także jakiekolwiek modyfikacje, które zwiększają ilość albo przyspieszają ładowanie naszych tarcz, nie mają tutaj najmniejszego sensu. Omawiane wcześniej augmenty do zgarnięcia w syndykatach arbitraży Hexis i sekwencja Perrin. Przyszedł czas, aby omówić, gdzie wyfarmić Inarosa. Główny schemat oraz komponenty do tego frame'a to nagroda za zadanie Pustynny Władca Inaros. To zadanie otrzymamy od Baro Ki'Teera. Jest to specjalny handlarz pustki, który odwiedza nas co dwa tygodnie. Pojawia się w piątki o godzinie piętnastej i zostaje do niedzieli właśnie do tej samej godziny. Kiedy zbliża się dzień jego wizyty, zobaczycie na mapie taki oto znacznik. Sam ten punkt będzie coraz bliżej przekaźnika, do którego leci Baro Ki'Teer. I kiedy nastanie jego dzień oraz godzina, odwiedzamy go, kupując zadanie za dukaty i drobne kredyty. Skoro przy dukatach jeszcze jesteśmy, otrzymujemy je poprzez sprzedaż części primowych w specjalnych kioskach na przekaźnikach. Także jeśli otwieraliście jakiekolwiek relikty i macie w nadmiarze jakiekolwiek części, Po prostu je sprzedajcie za dukaty. Kiedy macie już odpowiednią ilość dukatów i kupiliście zadanie, trzeba się wziąć za wykonanie tego questa. W pierwszej kolejności będziecie musieli wykrafcić to normalnie na swoim statku w warsztacie. Następnie pojawi wam się zadanie w waszej zakładce zadań na mapie gwiezdnej. Pierwsza część tego questa to nic skomplikowanego. Lecicie na Marsa i po prostu wykonujcie wszystko po kolei. Na końcu tego etapu otrzymacie pierwszą nagrodę, będzie to główny schemat na Inarosa. Dalej będziemy mieli trzy etapy. Ukończenie każdego z nich wynagrodzi nas konkretnym komponentem na tego frame'a. Etapy te będą polegać na tym, że musimy zabić konkretnego przeciwnika w konkretnych ilościach. Także przed wyruszeniem na kolejną misję
Należy zebrać drużynę.
musimy spojrzeć na specjalne naczynie i sprawdzić, jaki tam jest glif. To podpowie nam, jakiego przeciwnika musimy zabić w konkretnych ilościach. Warto też zwrócić uwagę, że przed wyruszeniem na misję i wybijaniu tego, co potrzeba, pamiętajcie, aby naczynie uzupełnić w swoim sprzęcie, czyli w specjalnym kole w naszym arsenale. Ok, przejdźmy sobie teraz do omówienia, co wam się może trafić w każdym etapie i gdzie znaleźć konkretnego przeciwnika. Przy pierwszym naczyniu może wam się trafić załogant z Detronem, poszukiwacz lub wybuchowy biegacz. Jak pewnie zauważyliście, każdy reprezentuje jedną z trzech głównych frakcji w Warframe, czyli Korpus, Grineer i Zarażeni. Z nimi nie powinniście mieć większego problemu, ponieważ są to podstawowe jednostki tych frakcji. Ale żeby nie zostawić was po prostu z taką informacją, podam wam przykładowe miejsca, gdzie możecie znaleźć każdego z nich. Załogantów z Detronem polecam szukać na Lua, misja Kopernik. Jest to uprowadzenie, czyli cel misji bardzo szybki do wykonania, a samych załogantów biega tam naprawdę sporo. W kwestii poszukiwaczy szukałbym ich na Ceres misja Lex lub Sedna misja Adaro. Pierwsze to uprowadzenie, drugie to eksterminacja. Ostatni z tego etapu, czyli wybuchowi biegacze, najlepiej wybrać się na Pluton, misja Hierakon. Jest to wydobycie. Będziecie musieli zabić sześćdziesiąt jednostek jednego z tych przeciwników. Kiedy to zrobicie, odpali wam się kolejny etap zadania. Wrócicie na Marsa, zrobicie wszystko po kolei, po czym dostacie kolejne naczynie z kolejnym glifem. Tu jeszcze taka mała dygresja. Po pierwszym naczyniu, kiedy uzbieracie pierwsze naczynie i wrócicie na Marsa, tam będzie etap, że zaatakują was kawaty. Warto sobie wziąć skaner i poskanować, ponieważ tam będzie ich naprawdę sporo, a każdy kawat ma szansę wydropić dla was kod genetyczny kawata. I po uzupełnieniu pierwszego naczynia i wykonaniu tego etapu dostaniecie neuroptykę dla Inarosa. Lecimy teraz z uzupełnieniem drugiego naczynia. Tutaj może wam się trafić Moa z Railgunem, Pani Hajeków lub Matka Roju. I po kolei, po Moa wybrałbym się na Europę, misja Kokabiel. Będzie to sabotaż. Tu jeszcze tylko mała uwaga, pamiętajcie, że drugi etap, czyli drugie naczynie do uzupełnienia, wymaga od was troszeczkę rzadszych przeciwników. Wróćmy teraz do naszych glifów. Drugi to Pani Hayek. Po nią wybrałbym się na obronę. Jest to Helen, misja na Saturnie. Ostatnia, czyli Matka Roju, polecałbym Eris Isos. Jest to uprowadzenie. Za wykonanie tego etapu zadania macie powłokę dla Inarosa. Ostatni etap i uzupełnienie ostatniego naczynia Wymaga zabicie rzadszych, dużo rzadszych przeciwników. Także po kolei. Tutaj może wam się wylosować Bursa Negator, Maniakalny Grineer albo Juggernaut. I tak naprawdę ten pierwszy sprawia najwięcej problemów, ponieważ on występuje trochę rzadziej niż pozostali. Po niego pofatygowałbym się na Europę misja Baal, Eksterminacja. W kwestii maniakalnych Grineer zapraszam na Uran, zabójstwo Tyl Regora, misja Titania. Tamtejsi maniakalni ze spokojem zaliczą wam się do tego zadania. Ostatni, czyli Juggernaut, zapraszam was na Eris, misja Saxis. Jest to eksterminacja. Kiedy już tam będziecie, wykonujecie normalnie zadanie, czyli wybijacie wszystko, co biega dookoła. W pewnym momencie usłyszycie ryk, a Lotus poinformuje was o obecności Juggernauta. Od tego momentu musicie wybijać jak największą ilość zarażonych, żeby Juggernaut w ogóle wami się zainteresował. Kiedy to się uda, Lotus poinformuje was, że Juggernaut pojawił się na mapie. I tyle. Ostatni etap, trzeci, czyli trzecie naczynie, wymaga zabiciu pięciu takich przeciwników. Nagroda to nic innego jak systemy do Inarosa. I po wykonaniu zadania Pustynny Władca Inaros posiadamy wszystkie części potrzebne do złożenia tego frame'a. Jest jeszcze jedna opcja zdobycia całego Inarosa, czyli głównego schematu wraz ze wszystkimi komponentami. A dokładniej zrobimy to za reputację u Cefalona Simarisa na jakimkolwiek przekaźniku. Ale skoro jesteśmy przy tym Warframe'ie, mam dla was jeszcze jedną ciekawostkę. Dotyczy ona Inarosa Prime'a. Kiedy już go posiadacie, odwiedźcie Baro Ki'Teera. Będzie on miał dla was specjalne zadanie za sto dukatów i dwadzieścia pięć tysięcy kredytów. Kiedy już je wykupicie, w pustce pojawi wam się specjalna misja. Jest to nic innego jak obrona samego Ki'Teera. Za wykonanie tego zadania otrzymamy jedną z pięciu nagród. Naramienniki, nagolenniki i napierśnik z serii Latron Elixis, figurkę Inarosa na nasz orbiter oraz alternatywny hełm dla tego frame'a. Poza tym też otrzymujemy gwarantowane widmo pustynnego ślizgacza. Także żeby otrzymać wszystkie nagrody, musimy wykonać to zadanie pięć razy, a tylko raz możemy kupić to zadanie podczas jednej obecności Ki'Teera. I to tyle, jeśli chodzi o tego frame'a. Wyszło wyjątkowo długo, a wszystko przez to zadanie, które wiem, że potrafi przysporzyć problemy. A jakie wy macie przemyślenia a propos tego frame'a? Macie go już w swojej kolekcji, czy będziecie go farmić pierwszy raz? Dajcie proszę znać w komentarzach. Ja wam bardzo dziękuję za słuchanie i na razie.